Dzień dobry. Młode gołąbki, które w sierpniu będą dawane na loty. Dzisiaj pięćdziesiąt kilometrów. Trening. Są cztery. Miały być, miały być pięć, ale jeden wczoraj rano wypuściłem przed pracą gołębie. Zginął przy gołębniku. Nie wiem, czy jastrząb, może ktoś z wiatrówki strzelał, różnie. Różne mam myśli. I są cztery. Zobaczymy, w jakim czasie wrócą. Z ostatniego lotu próbnego z osiemnastu kilometrów wróciły w piętnaście minut. Zobaczymy teraz, co pokażą. Mam nadzieję, że wrócą. Gołąbki ładne, naprawdę dobrze się prezentują. Dobra, wypuszczamy, zobaczymy, co się stanie. Poszły. Pięknie. No, poszły w kierunku. Nie widać już pewnie w kamerce. Dziękuję, do widzenia.